Pomysłodawcą i organizatorem wyścigu był Krakowski Klub Automobilowy. Pierwszy wyścig rozegrano czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku z lokalnej imprezy przerodził się w zawody międzynarodowe, w których udział brali znani kierowcy wyścigowi. Zawody rozgrywano na trasie od Zakopanego do Morskiego Oka. W pierwszej edycji kierowcy startowali na dwudziestym pierwszym kilometrze tej drogi, a meta znajdowała się dokładnie na dwadzieścia osiem i pięć dziesiątych kilometra od Zakopanego. W kolejnej edycji trasę nieco zmieniono. Start odbywał się na Łysej Polanie w okolicy mostu na Białce. Start odbywał się ze startu zatrzymanego. W imprezie brały udział nie tylko samochody, ale również motocykle. W pierwszej edycji było do rozdania ośmiu nagród dla motocykli i aż dwadzieścia cztery dla samochodów. Nagrody przyznawano w kilku klasach, samochody podzielono na kilka klas względem pojemności oraz na samochody turystyczne i wyścigowe. Motocykle podzielono na dwie kategorie, z wózkiem i bez wózka. Klasyfikacja pierwszego wyścigu obejmowała jedenaście motocykli i dziewiętnaście samochodów, z czego dwie wyścigówki. W klasyfikacji najszybszych samochodów wygrał Henryk Liefeld na Austro Daimlerze. Czas przejazdu wynosił sześć minut i czterdzieści dziewięć sekund, a średnia prędkość przejazdu wynosiła sześćdziesiąt sześć i dwie dziesiąte kilometra na godzinę. Wśród motocykli wygrał Miśkiewicz na Harley'u z czasem osiem minut i pięćdziesiąt cztery sekund. Średnia prędkość przejazdu dla najszybszego motocykla wynosiła pięćdziesiąt i sześć dziesiątych kilometra na godzinę. Klasyfikacją objęto również dwie panie, Hanka Skielowa startowała na Tatrze, Janina Wrońska na motocyklu B S A z wózkiem bocznym. Oczywiście nie zabrakło kilku wypadków. Kierowca o nazwisku Krause rozbił swój samochód na barierce, a pasażer siedzący w wózku bocznym Indiana prowadzonego przez Tadeusza Rudawskiego wypadł z kosza i poważnie zranił się w twarz. Rudawski zdecydował o wycofaniu się z wyścigu. Co ciekawe, część zawodów transmitowało Polskie Radio, transmisja odbywała się w godzinach trzynastej trzydzieści do piętnastej trzydzieści.
Czy w pierwszej edycji wyścigu uczestniczyli zawodnicy z innych krajów? Tak, choćby Ernst von Wenzel-Mosau na Mercedesie. Osiągnął drugi czas przejazdu siedem minut i dwie sekundy. Robert Vetterli na Bugatti był wyraźnie słabszy, dokładnie siedem minut i czterdzieści cztery sekundy. Pierwsza edycja wyścigu okazała się być bardzo udaną i podjęto decyzję o kontynuacji w kolejnym roku. Do kolejnej edycji wybudowano kolejne trybuny, poszerzono drogę i ustanowiono nagrodę. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku miała to być Srebrna Waza, Wielka Nagroda Tatr. W kolejnych edycjach wyścigu brali udział znani kierowcy wyścigowi z Europy Środkowej. Na krótkim odcinku widzowie podziwiali szybkie Bugatti, Alfy Romeo, Delage i Tatry prowadzone między innymi przez Jana Rippera, Hansa Stacka, Maurycego Potockiego czy Rudolfa Caracciola. Ale to już inna historia.